Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo.
Siemano wszystkim, ja jestem Kubek, witam was w kolejnym odcinku Margonem na Wesoło. Haha, taki chuj jak słonia nos.
No!
Ale tak na poważnie, e, zrobiłem sobie od piętnastu, po piętnastu latach przerwy ostatnio live'a i odpaliłem Margonem, znowu wbiło większość osób i pytali, kiedy Margonem na wesoło. Więc uwaga, jako iż wam się ta seria podoba, to jest oficjalny powrót do tej serii, bo też wróciłem do Margonem, jak widzicie, gram na świecie... A kurw! No, na razie mam tutaj tylko dwie postacie, Pandorę i Syberię odpuściłem, więc jedyne co tak naprawdę chcę osiągnąć tym filmem, chcę osiągnąć tym filmem, yy, jedyne co chcę, to żebyście zostawili łapę, że jeszcze pamiętacie o tej serii i piszcie w komentarzach e, propozycje, co mogę, co chcecie, chcielibyście zobaczyć w tym ósmym odcinku wyczekiwanym od yy, siedmiu miesięcy chyba. No. Co byście chcieli zobaczyć? Ja to oczywiście, ten film nie będzie jakoś tam za bardzo aż tak montowany. Po prostu to jest informacja, że seria wraca. A ja bym was jedyne o co prosił, to żebyście komentowali, co byście chcieli mniej więcej zobaczyć, czy jakiegoś herosa, chuje muje, dzikie węże, wiecie o co chodzi. A ja tymczasem lecę, e, ale patrzcie, za dawnych czasów, jak jeszcze była seria Margonem na Wesoło, to przez minutę w każdym odcinku były ogłoszenia parafialne. A teraz wrzucam same Margonem na Wesoło z samymi ogłoszeniami parafialnymi. A widzicie, dwieście I Q człowiek.
Książę! Kocham cię!
Pierdol się.
Nie no, tak na poważnie, wiecie co macie robić, piszcie w komentarzach pomysły, ja postaram się dla was jak najszybciej nagrać. Oczywiście raczej tylko z tego świata, bo tylko na tym świecie aktualnie urzęduję. No i co? Mam nadzieję, że aktywność będzie fajna. Trzymajcie się, elo, na razie, poł.
Idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo, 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 idziemy do zoo. Zoo, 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 idziemy do zoo.